Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Dziś porównanie dwóch Motusów Pro 10 i Pro 10 2022. Są to dwie różne hulajnogi, jak widać na pierwszy rzut oka. Zacznijmy od starszego modelu. Hulajnoga wyposażona jest w silnik 600 W, który rozpędzał ją do prędkości 45 km na godzinę i zapewnia niezłe odczucia z jazdy. Hamulce przód, tył, tarczowe. Oczywiście zaprojektowane na duże obciążenia i bardzo odporne na tak zwany fading, czyli utratę siły przy szybkim, wielokrotnym użyciu. Cała hulajnoga składa się łącznie z kierownicą. Amortyzacja z przodu i z tyłu. Pojemność baterii to 18,2 Ah. Sprzęt również został wyposażony w oświetlenie, które sprawia, że jesteśmy widoczni na drodze. Przejdźmy teraz do młodszego brata, czyli Pro 10 2022, która jak widać jest całkiem nową konstrukcją. Została określona jako pojazd do zadań specjalnych. Jest lżejsza, wygodniejsza i jeszcze bezpieczniejsza od swojego poprzednika. Silnik ma 600 W i doskonale sprawdza się nawet przy obciążeniu sięgającym 120 kg. Pro 10 2022 również został wyposażony w baterię 18 Ah 48 V. Centralnie umieszczony piękny wyświetlacz LCD. Hulajnoga posiada oświetlenie, które w porównaniu do wcześniejszego modelu lepiej oświetla nam drogę. Oczywiście hamulce tarczowe, które zapewniają komfort hamowania. Regulowana wysokość kierownicy, za to sama kierownica nie składa się. Zawieszenie wahaczowe niweluje siłę wstrząsów, ułatwia pokonywanie nierówności i daje poczucie pewności na zakrętach. Jedna i druga hulajnoga ma 10-calowe koła, dętkowe, pompowane. Teraz tylko czekać na testy, jak to wszystko tak naprawdę sprawuje się podczas jazdy. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie, oczywiście łapkę w dół. Pozdrawiam Was, Hulaj Zbyszek.